Cześć dziewczyny! Naszła mnie ostatnio taka refleksja, że na YouTubie jest bardzo mocno zaniedbana grupa czterdzieści plus. A przecież oglądacie mnie, jesteście moimi widzkami, dbacie o siebie, interesujecie się pielęgnacją, makijażem, chcecie być na czasie. I właśnie dlatego postanowiłam, że tym razem moje propozycje prezentowe nagram specjalnie dla Was, czyli dla dziewczyn osiemnaście plus W A T. Zapraszam Was do oglądania. Kochane, nie zapomnijcie tego filmu podsunąć Waszym bliskim, Waszym córkom, yy, siostrom, znajomym, mężom, bo słuchajcie, przypomniała mi się taka anegdota z mojej pracy w perfumerii, kiedy to na ostatnią chwilę panowie potrafili kupować przecenione naklejki na sutki za cztery dziewięćdziesiąt. Nie popełniajcie tych gaf, oglądajcie moje filmy, bierzcie sobie moje rady do serca. Zdecydowanie lepszym prezentem od naklejek na sutki będzie chociażby hydrolat, który jest produktem idealnie tonizującym naszą skórę. Dla tych, którzy nie wiedzą, hydrolat jest po prostu wodą kwiatową. I możemy tutaj zastosować go na różne sposoby, ale zdecydowanie tym najpopularniejszym jest tonizowanie naszej skóry. Jest to taki bardzo fajny produkt, który możemy właśnie dołączyć do naszego rytuału pielęgnacyjnego i sprawić, że też dzięki temu, że hydrolat pięknie pachnie, ten nasz rytuał będzie jeszcze bardziej przyjemny. Ja Wam polecam dwa hydrolaty. Jeden to hydrolat różany, który będzie idealny dla cery dojrzałej, bo ma działanie przeciwstarzeniowe, będzie silnie nawilżał skórę, regenerował i to jest akurat hydrolat marki Creamy, który notabene często podbiera mi mój mąż. E, hydrolat Nature Queen to jest kwiat gorzkiej pomarańczy i to jest już moje drugie opakowanie. Ten jest polecany do cery naczynkowej, trądzikowej, a wiem, że trądzik występuje naprawdę w każdym wieku. On ma działanie przeciwzapalne, mocno regeneruje skórę, łagodzi, ściąga i będzie też wyciszał wszelki taki rumień związany czy to z trądzikiem, czy z naszą skłonnością do rozszerzonych naczynek. Moja kolejna propozycja to olejek z nasion malin i ten akurat pochodzi z firmy Ministerstwo Dobrego Mydła. To jest trzydzieści mililitrów i kosztuje jedynie dwadzieścia pięć złotych. On ma dużą koncentrację witaminy A oraz witaminy E, a wiemy, że to są witaminy młodości. Jest to bardzo fajny olejek przede wszystkim dlaczego? Dlatego, że świetnie się wchłania i on jako jeden z niewielu nie pozostawia takiej tłustej powłoki. Możemy go stosować na dzień, na noc, ale również to jest olejek, który nada się pod makijaż, szczególnie jeżeli macie skórą, skórę, która potrzebuje regeneracji, która jest skłonna do alergii, do podrażnień i co ważne, on nie powoduje zaskórników. Jedyny jego mały minus jest taki, że ma dosyć specyficzny zapach, bo to nie jest zapach malin, tylko właśnie tych pestek, Ale ten zapach naprawdę szybko się ulatnia, więc osobiście dla mnie nie jest to problem. Myślę, że to jest produkt tak fajny i tak cenny, że na pewno ucieszy niejedną kobietę i będzie świetnym prezentem pod choinkę. Czas na Divine Cream, czyli boski krem od Samarite. I każdy, kto go używał, wie, że ta nazwa po prostu nie wzięła się znikąd. To jest krem, który nadaje się do każdego rodzaju skóry, dla każdego wieku i na każdy problem, bo słuchajcie, jeżeli jeszcze nie macie zmarszczek, to on będzie działał przeciwstarzeniowo, a jeżeli już je macie, to będzie je wygładzał. Dodatkowo będzie świetnie regenerował skórę i będzie ją bardzo mocno nawilżał. Dla mnie genialne jest to, że on ma bogatą konsystencję, która wspaniale otula skórę i sam moment aplikacji jest niezwykle przyjemny, ale tak dobrze się wchłania i po prostu pozostawia tak cieniutką warstwę na tej skórze, że idealnie sprawdza się w połączeniu z kosmetykami kolorowymi, nadaje się świetnie jako baza pod makijaż. Niewiele jest kremów, które możemy nakładać zarówno na twarz, jak i na okolice oka, co moim zdaniem świadczy o tym, jaki on jest delikatny, skoro nawet na skórę pięć razy cieńszą niż na twarzy możemy go nakładać. Ma wspaniały, naturalny skład, bo powstał z aż trzydziestu trzech ekstraktów, ekstraktów naturalnych i dla mnie to jest takie połączenie mocy natury i najnowszej technologii. I wyczytałam na Instagramie, że jeżeli zrobicie zamówienie do końca dnia, osiemnastego grudnia, to możecie wtedy, to możecie, to na pewno jeszcze otrzymacie swoje zamówienie przed świętami, czyli zdążycie z prezentem. A teraz ja ostatnio dostałam i się strasznie ucieszyłam, bo już mogę wziąć sobie ten balsam zawsze ze sobą do torebki, bo jest miniatura piętnastka. To jest Supreme Balm, który możemy nakładać na twarz, na ciało, na wszystko. Więc teraz jak kupicie produkt pełnowymiarowy, to możecie sobie dokupić za dwadzieścia dziewięć złotych piętnastkę tego balsamu i po prostu ją mieć zawsze przy sobie, albo przetestować, jeśli jeszcze nie znacie. Gorąco polecam, dla mnie szczerze to jest odkrycie roku dwa tysiące dziewiętnastego. Czas na świetny, kompaktowy produkt, czyli Mineral Blend od Vichy. To jest taki puder trzy w jednym i ja go naprawdę bardzo lubię. Często biorę go ze sobą gdzieś tam do poprawek, czy na przykład jak potrzebuję zrobić szybko makijaż w samochodzie, albo chcę wziąć coś takiego, yy, co ma wszystko w jednym, gdzieś tam do kosmetyczki na wyjazd. Zobaczcie, tutaj są trzy odcienie, jest puder, jest bronzer, jest róż. Możemy je mieszać wszystkie razem i ja też tak go używałam latem, kiedy byłam bardziej opalona, po prostu dodawałam sobie więcej tego bronzera. A teraz używam ich pojedynczo i on się u mnie świetnie sprawdza. On ma piękne wykończenie, takie matowe, ale takie jedwabiste, nie wysusza skóry, bardzo łatwo, szybko się rozprowadza. Wiem, że jak nie mamy dwudziestu lat, to nie mamy ochoty testować produktów i się na nich zawodzić, a to jest rzecz sprawdzona, która na pewno się Wam spodoba i polecam Wam odcień medium, bo uważam, że on jest Bardzo uniwersalny przy naszej słowiańskiej urodzie i tak jak Wam powiedziałam, można sobie dać właśnie więcej bronzera do tego pudru albo właśnie mniej tego bronzera, w zależności w jakim jesteście kolorze. Oryginalnie tutaj jest gąbeczka, która niestety mnie się gdzieś zgubiła. Jest też lusterko, więc możemy się spokojnie malować, czy tam gdzieś poprawić w biegu. Naprawdę fajny puder. I jest też bardzo wydajny, bo ja go mam już, wydaje mi się, że około pół roku, a zobaczcie, jeszcze nie dotknęłam dna, naprawdę często go używam, także jest świetny. Czas na podkład. Wiem, że ciężko jest kupić komuś podkład na prezent, ale jeżeli macie opcję, żeby gdzieś tam sprawdzić, jakiego używa koloru, podebrać nawet gdzieś do jakiejś małej kapsułki, żeby później w drogerii czy w perfumerii dobrać odcień, to możecie zaryzykować. I tutaj polecam Wam serdecznie podkład od Lumene, jeśli macie do czynienia z cerą mieszaną albo nawet normalną, bo o dziwo to jest jeden z nielicznych pudrów, podkładów, sorry, matujących, który sprawdza się na mojej skórze. Nie wysusza jej, nie obciąża, nie daje takiego chamskiego, nieładnego matu, a bardziej matowo-satynowe wykończenie. I dlaczego się zdecydowałam Wam go tutaj pokazać? Bo zobaczyłam go u Marzenki Tryfon. Swoją drogą odsyłam Was na jej kanał, bo tam znajdziecie dużo porad osiemnaście plus wat. To też jest hasło Marzenki, ona y, ma mnóstwo świetnych poleceń i zna się dziewczyna, y, ogarnia się dobrze w tym temacie. Podkład Lumene ma też bardzo ładną kolorystykę, jest dobrze kryjący, naprawdę trwały. Jak to Marzenka powiedziała, nie ma produktów, które nie będą wchodzić w zmarszczki, ale są takie, które nie wchodzą w nie aż tak bardzo. I to jest jeden z nich. I czas na paletę do makijażu i tutaj jak zobaczyłam tą nowość, to nie mogłam się oprzeć. Od razu pomyślałam o tym filmie. Tadam! Kind of Magic, najnowsza paleta Kobo. Przepiękne, błyszczące opakowanie, takie typowo prezentowe. I myślę, że z myślą o prezentach też powstała. Jest to paleta, która ma naprawdę cudowną kolorystykę. Klasyczna, stonowana, taka, która dopasuje się do każdego typu urody, bo zwróćcie uwagę, że mamy tutaj zarówno cienie w chłodnej, jak i w ciepłej tonacji. Jest bardzo dużo cieni takich przejściowych, jak ja to mówię. I jak zobaczyłam te kolory, to od razu sobie pomyślałam, świetna kolorystyka do makijażu, który ma optycznie nam otworzyć oko i podnieść powiekę opadającą. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, to odsyłam wam do, Was do filmu z moim makijażem świątecznym, bo tam pokazywałam triki na opadającą powiekę. I tutaj naprawdę wiele cieni nada się do tego idealnie. Cienie są kremowe, dobrze napigmentowane, ale nie są za dobrze napigmentowane, żebyśmy nie umiały sobie z nimi poradzić. Naprawdę praca z nimi to jest przyjemność. Dodatkowo Kobo ma cienie w dobrej cenie i dobrej jakości, więc uważam, że to jest naprawdę piękna opcja prezentowa.
Było już dużo propozycji przystępnych cenowo, jak to mówią, tanio to już było, więc czas na coś high level, droższego. I tutaj pokażę Wam palety od Lancome. Tak się czasami śmieją makijażyści między sobą oczywiście, że niektóre klientki są uczulone na wszystko, co nie ma znaczka Yves Saint Laurent, Chanel, Dior. Nie, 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 Kobo mnie uczula, e, L'Oreal mnie uczula, ale Chanel mnie nie uczula. Co jest śmieszne, bo to nieraz nie ma nic wspólnego ze składem, a wiecie, chodzi o po prostu psychologię. Jeżeli macie do czynienia z osobą, która absolutnie nie użyje kosmetyku z półki drogeryjnej, no to musicie się tutaj postarać i wyjść na wyżyny Waszych możliwości, ale jeżeli już chcecie kupić jakiś droższy kosmetyk, droższe cienie, to polecam Wam paletki Lancome, bo uważam, że one są naprawdę dobrej jakości. Jakbym miała porównać Chanel, Yves Saint Laurent, Dior, Estée Lauder, z wszystkimi miałam do czynienia i uważam, że te nie dość, że mają piękne opakowania, mają duże lusterko w puderniczce, co jest bardzo przydatne, to jakość cieni jest naprawdę bardzo fajna. Zwróćcie uwagę na paletę zero trzy, to będzie fajna opcja dla osób, które lubią chłodną kolorystykę i one mają satynowe wykończenie, więc też ładnie zliftingują powiekę, dodadzą takiej świeżości. Mamy tutaj też grafitowy cień, więc zawsze jest opcja, żeby przyciemnić ten makijaż, zrobić bardziej wieczorowy. A paleta, która jest moją ukochaną z Lancome, to numer dwanaście w takich odcieniach różanych z pięknym czekoladowym brązem i one się już troszkę mocniej błyszczą, ale po prostu wyglądają cudownie na oku, wyciągają bardzo mocno zieleń, brąz tęczówki yy, i są taką ciekawszą propozycją dla osób, które lubią kolor w makijażu i to też jest ulubiona paleta mojej koleżanki Wiktorii, która pracuje dla Lancome. Kiedyś mi powiedziała, że też uwielbia ten zestaw, że to jest jej number one. Dla tych kobitek, co to gardzą drogeryjnymi kosmetykami, albo dla tych, które już po prostu są znudzone tymi drogeryjnymi tuszami, bo o nich będzie mowa, e, bo na moim kanale pokazuję bardzo mało selektywnych maskar, prawie w ogóle ich nie ma. Jakiś czas temu dostałam do przetestowania maskarę od Marca Jacobsa i po tym jak totalnie u mnie nie sprawdziła się baza z tej samej serii, byłam mega sceptycznie nastawiona, ale jak pokazałam ją na Instastory, to momentalnie kilka dziewczyn się do mnie odezwało i napisało: Klaudia, to jest rewelacyjna maskara, uwielbiam ją. I bardzo mnie to zaintrygowało, bo nie spodziewałam się takich wiadomości nawet. Maskara ma klasyczną szczoteczkę, ma ładnie pogrubiać rzęsy, wydłużać, zagęszczać. O, straciłam ostrość.
O, tu jest autofokus, tu jest autofokus. O! Mamy to. E, widzicie, że ta szczoteczka jest troszkę jak taka klepsydra i ona jest naprawdę wyśmienita. Pięknie rzęsy podkręca, pogrubia, unosi, wydłuża, robi wszystko, nie rozmazuje się, nie osypuje, nie odbija. E, gdybym miała Wam polecić jedną maskarę właśnie taką droższą z półki selektywnej, którą chcielibyście sobie kupić po prostu raz w roku, zaszaleć, bo tak to korzystacie z tych drogeryjnych. Ja uważam, że te drogeryjne są świetne i naprawdę testowałam wiele i wiele razy się nie zawiodłam na nich. Ale jak chcecie zaszaleć czy zrobić komuś przyjemność, sam by sobie jej nie kupił, to możecie tutaj śmiało, polecam gorąco z całego serca. A ja rzadko polecam drogie maskary. Kochane, to już wszystkie moje propozycje prezentowe, ale, ale, ale to jeszcze nie koniec, bo mam dla Was rozdanie i w tym rozdaniu nagrodzę jedną osobę, no chyba że znowu będę taka rozrzutna jak ostatnio, ale jedną osobę na pewno nagrodzę boskim kremem od Samarite. Co trzeba zrobić? Napiszcie w komentarzu, kochane kobietki czterdzieści plus, jaki jest Wasz ukochany kosmetyk do makijażu, jeden, który byście po prostu umarły z rozpaczy, gdyby go wycofali, przestali produkować. I drugi kosmetyk to kosmetyk do pielęgnacji. Tutaj sytuacja wygląda identycznie. Dwa Wasze top of the top. Czekam na Wasze komentarze. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, o kciukach w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!